Muszę zakręcić to, żeby przypału nie było, jo. Co mam ci powiedzieć, dobry człowieku?
No co, jaka pogoda dzisiaj?
Ej, pogoda jest bardzo straszna. Chyba się Putin powiesił na linie. No, nie wiem, ale y, jutro sprawdzę to w internecie. No i tak normalnie, y, y, pysznie to sprawdzam tak normalnie, bo ja tak na legalu po nosie jadę i mm, aha, tu, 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 jesteście, aha, a was tam nie ma. I czekam, czekam, czekam i pani wychodzi do mnie i mówi tak: masz pan cztery dychy. I mówię, jejku, czemu tak dużo? Tylko nie przeklej pan wszystko. Nie, mój, kupię sobie coś do jedzenia. No to kupiłem sobie coś do jedzenia. No, smakowite. No, naprawdę bardzo pyszne. To mi się podoba. No i, i poszedłem do Barrabu i w Barrabie była kicha jak nie wiem co. Kicha kichowa. No i wchodzę, mówię do ludzka, mówię, hej, dobry człowieku, jakby ci zostały jakieś resztki do jedzenia, weź mi pimpnij. A co ty, Kajman się nazywasz? I ja mówię, a co ty nie wiedziałeś? W ogóle o niczym nie wiesz? No bo kajmany są kajmanowe, tak. Nie, ja znam ciebie z innej sytuacji. Ja mówię, no co, ćwierkaj. A wiesz, gdzie mieszka? Na Dąbrowskiego, gdzie koło Izby Wytrzeźwień. I wiesz co zrobił? Zawiózł mnie samochodem do szpitala. No, tam mi krew pobrali, tam ping-pongi mi jakieś porobili, a huśtawka z tymi ping-pongami, ale zrobili co, co musieli zrobić. No i mówią, ale proszę pana, ja nie mogę tego pana obsłużyć, bo pan nie ma dokumentu przy sobie. I on mówi, ja zapłacę. Wiesz co, za prześwietlenie nogi musiał wywalić dziesięć złotych. Ty, no, dziesięć to dla mnie pikuś. No, i nie wiedziałeś o tym. No i dyszkę wywalił. I ja mówię, teraz jeszcze jedna opcja jest, nie? I ja mówię, słucham, jaka? No, mówi, co byś siwy. On do mnie powiedział siwy, bo on mnie zna z autopsji. I mówi do mnie, Siwecki, co byś chciał? Ja mówię, chciałbym coś oprócz ciepłego, no nie? Dobra, jedziemy do baru. No jedziemy do baru barowego, no i git. Jesteśmy w barze, schabowy, ja mówię, człowieku, nie mam zębów, jednego mam. Ty, czym to będę, nogą będę to gryzł? Nie dam rady. To co wziąć? Mówię, weź mi dwa mielone, podwójne porcje ziemniaków i tam jakiś, jakiś tam sałatkę, no. No i kupnął mi, zgadnij co, nie uwierzysz. No, wziął mi groszek z marchewką, ale wszystko gotowane było, no nie? A zupę mi taką wziął wstrętną, że nie chce mi pamiętać do dzisiejszego dnia, no bo nie, no. Wolę się trawy najeść, no. Nie, chociaż trawy nie lubię, ale nie taką trawę, inną trawę, lubię trawę trawową, no. Marihuana, koka i hacz, podziel się kolegami czym masz.
Byłem dzisiaj w aptece i ludki mi kupili bandaż nowy. Jeszcze dostałem oprócz tego dwa nowe bandaże bandażowe. I dostałem jeszcze... Ona mówi, czy pan pije? Ja mówię, nie. Czy wyglądam na alkoholika? No raczej pan nie wygląda na alkoholika. To mówię, co by pani chciała kupić? Coś szczęśliwego do szczęścia. Ona mówi, a co by pan chciał? Aha, ty masz ksywę młot... Ja mówię, tylko nie młotek, dobra, bo nie jestem przybijanie gwoździ. No i pani się na mnie patrzy. Dobra, masz. Ale pójdziesz gdzieś, mówię, no naprawdę, przysięgam. Weszłem do Biedronki, kupiłem smoczki sobie, no nie? No normalnie jestem w Biedrze i tak się patrzy. A ona czeka w samochodzie, ja wychodzę z Biedry, ale mówię, psypał, jak sto tysięcy wariatów. No i tak chwiluję na nią. A ona mówi, misiu, chodź na chwilkę. Ja mówię, słucham panią, pokaż co masz w reklamce. Mówi, takie artykuły spożywcze. No ciekawostka drobna, mogę zajrzeć? No nie, bo pani mnie rozpije. Ona mówi do mnie tak, Misiek, ostatni raz mnie oszuknąłeś. Ja mówię, jak? Dałam ci w piątek dziesięć złotych. Później byłeś w sobotę na parkingu, no, wędką. Ja mówię, jak wędką? Przecież nie mam wędki ani, ani w ogóle niczego. No i mówi do mnie tak, Roger, masz, zrób co chcesz, ale jak to przechlejesz, to jak ona to powiedziała z tym facetem, no, że, żeby, żeby ci smoła w gardle stanęło. Jak smoła mi w gardle mogę? Nie lubię smoły, bo nie lubię, no. Ona nie ma woltu w ogóle, no. No i kurczę, no i dobra, pimpam, pimpam, no i tak dyskutuję z nią, nie? Mówię, długo pijesz? Ja mówię, nie, jakieś dwa dni z przejściówką. Się tak na mnie spojrzała kobieta, mówi tak, stary. Ja mówię, no, nie taki stary, bo mam na razie pięć dych na karku, no, no nie taki stary, no. Kajmanik, może pani do mnie powiedzieć. Dobra, kajman. Masz. A jak przeżłopisz wszystko, to żeby, nie wiem, żeby cię pies zagryzł. Ale mu jaki pies? Nie szczepiony czy szczepiony? Nieważne, byle jaki. Ja mu tylko nie ja mi w środku włosy. <laughs> No, no i no, dała mi i zrobiłem błąd techniczny. Mogłem chwilę poczekać w sklepie, bo zrobiłem buraka, takiego kolosalnego. No niechcąco, ale nie jestem, jak to się mówi, Nikodem Dyzma. No, y, czasami się, jak to się mówi, da noga potknąć człowiekowi, bo człowiek jest człowiekiem, a nie prosiaczkiem, prosiaczkowym. No i pimplem wychodzę ze sklepu. Ona mówi, Tak się patrzę, w lewą mańkę, w prawą, ktoś mnie woła. Mhm, chyba Resident Evil. No i pani mówi, chodź, chodź, misiu, chodź, chodź do mnie na chwilę. Otwórz reklamówkę. Ja mówię, nie mogę, bo to jest wszystko zastrzeżone. Ja to biorę na komisar, żeby y, pana takiego spogona uwalić na miskę olejową. A jak ten pan się nazywa? Ja mówię, nazwisko znam. Zając, ale ma uszy krótkie. <laughs> Nie wiedziałeś o tym. No i dobrze, no dobra, huśtawka z tymi uszami. No i tak, tak bim bam, bim bam, bim bam, bim bam, bim bam. No nagle się znudziłem. Zadzwonił po swojego kolegę. Kurczę, kurczę, kurczę. F B I. Zawiózł mnie gdzieś do baru, ale nie był jakiś bar, byle jaki, no i, i mówi, co chcesz, schabowe? Ja mówię, człowieku, jak ja nie mam zębów, mam tylko jednego kafla, jak mogę gryźć schabowego? Nie da rady, weź dwa mielone.
A dzisiaj jak zarobiłeś? Od któr...
Gdzie będzie git?
Od której?
Gdzie? No, o szóstej rano się zaczęło.
Hmm?
A zgadnij skąd wyskoczyłem?
No.
Z mojego bankomatu na Zawadzkiego. No, on mnie tam zawsze zawozi. No. Kurczę, zgubiłem jedną rzecz. Do niego numer telefonu. A mam, miałem to wszystko, a teraz już nie mam nic. Oprócz siebie. Aha. Nie, jeszcze mam małżonkę. No, ona się nazywa Weronika. No, bardzo ją kocham. Mm, dobry jazz. Byłby kiedyś, jakby był bardziej długi. Uuu, nie długi, bardziej długi. Ojejku, dawno tutaj nie byłem w tej miejscowości zwaną... Mm, dobra, nie hałasuj, bo ci pimplę. O, no bierz gryzka gryzkowego. No, Gucio. Kajman. Za Karola. Nie rób pustej pałki, no. Kurczę, kurczę. <laughs> A jeszcze dał mi kurtkę kurtkową.
No, mówiłeś.
No i daje fajną, naprawdę, proszę pana, no. Ta kurtka, ona, ona, ona nie kosztuje piętnaście złotych, no nie?
To teraz na te dni, co pada.
Nie chodzi. Jeszcze mam je, u niego w bagażniku, już mam dwa kurtki kurtkowe, jeszcze mam trzy pary gaci i jeszcze dwie koszulki i spodnie następne do wymianki, bo te na razie jeszcze nie są tak ubrudzone, ale co to ma znaczyć? Czy to jest jakieś obłóstwo, czy co? Czy ty wierzysz w ogóle w Boga Bogowego? Da. Puch, co za ruch. Muszę teraz sobie zrobić trampolinę.
Kajman. Wal za tych, co na morzu. No. Za swojego brata siedemnaście lat, jak skoczył z wieżowca. Debil! No bo jakby był normalny, to by nie skakał z wieżowca, no. Jakby był normalny, to by nie skakał, no. By przyszedł do mnie, prowadziłem go do domu, mamo, mogę z nim wejść na chatę? A stara mówi do mnie tak, siwy, ty możesz wejść na chatę. On nie. Ja mówię, a co się stało? No mój przyłożył ojczymowi nóż do gardła. Ojczymowi, nie mój ojciec, nie?
No, mówiłeś, no.
No, przyłożył nóż do gardła i mój do mnie mamy tak. Dawaj pieniądze albo go zabiję. I chciał go nożem przejechać, ale jakoś mu to nie wyszło, bo moja mama miała przy okazji garnek pod ręką na kuchni, ale z gorącą wodą. I tak mu chlapnęła w ryjka ryjkowego. No i mówi, co teraz, kuźwa je. Dobra. No i co teraz w tym kontekście zrobimy? Idę na strych. Nie pójdziesz na strych. Czemu nie pójdę? Bo nie pójdziesz. No i krótka piłka. A dlaczego mam nie iść na strych, Kajman? Nie, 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 ty mi nie kajmanuj, bo nie pójdziesz. Nie, bo znowu rowery zginą. Zamknij kapurę. Słowo.
I co dzisiaj uzbierałeś?
Co?
Co dzisiaj uzbierałeś?
Niewiele, ale czterdzieści złotych dostałem. Jednym strzałem. On mówi, misiek masz, ale tylko na jedzonko. No, mój na pewno będziesz moim krewną.
Tak.
No i bima, bimam do sklepu, a pani czeka w samochodzie. Ja pierniczę. No i faula zostałem. No normalnie byłem sfaulowany jak, jak bestia. Ona wysiada z samochodu, mimo że też chlipał. I mówi, misiu, to już takie jedzenie, mówię, a to też ma, mówi, kalorie. No dobrze, niech ci będzie. Mój mąż też jest pijakiem. Ja mówię, ja nie jestem pijakiem, ja jestem przyzwoitym człowiekiem. A, a ty w ogóle pić? Nie, mój, to mam dla kolegi, do domu muszę zawieźć, bo ma chorą nogę, nie może łazikować. No ona się na mnie jajczy, jajczy się, jajczy. Mówi, wiesz co, ale ty fałsz walisz. Ja mówię, jak fałsz, jak bardzo płynnie śpiewam, no. Ona mówi do mnie, to dobra, taki jesteś. Ej, spokojnie, to nie jest wojna. Ona mówi, taki jesteś gieruj. Mówię, no nie. Ale mówi do mnie tak, a czy to jest gieruj? Ja wiem, a ty nie wiesz? Nie, chciałem się od pani nauczyć jakiś. O, no jeszcze raz i będzie wojna. <laughs> I patrz, ona do mnie mówi tak. Dobra, Mąż zabiera mi pieniądze z ręki. Jej, no nie? Jej mąż. Nie wiem, czy mąż, czy tam jakiś, nie wiem. No. Nieistotne. Zabiera mi tą dychę z ręki. Mm. Mówię, no bardzo niegrzecznie się zachowałeś. Ale huśtawka, niech ci będzie. Przeżyję. Nie jeden dzień, nie jedną noc. Dobra, mówię, masz tą dychę i weź się najedz. Nie powiedziałem narzuć, tylko najedz. No. Słuchasz? No w ogóle. I tak, mówię, no dobra. Nie chcę tej dychy, ja sobie zaraz wywędkuję. Pójdę pod Biedronkę i zarobię więcej jak ten twój samochód. On się na mnie jajcy, się jajcy i mówi tak, ej, Misiek, ile ty masz dniówkę tutaj na tym Turzynie? Ja mówię, a to nie jest istotne dla ciebie, bo to jest moja dniówka. Ja tu ciężko pracuję od rana do wieczora. Aha, on mówi tak, to ile byś chciał ode mnie? I mówię, tę dychę, tą dychę to możesz sobie pupkę wsadzić, bo nie chcę tej twojej dyszki. Teraz pójdę na parking sobie zarobię dziesięć razy więcej. U, czyli stówę, mówię, leciutko, stówka, pff, to do skarpetki kitram stówkę stówkową. No, on się na mnie jajczy, a żona mówi tak, da, oddaj mi tą dychę. Dobra. E. No, no, wkurzyłem się wtedy. Zabrała mu te dziesięć złotych. Mówi, będziesz spał na wycierasce. Tak się jajcze, mówię, o to tylko mam, jakiej wycieraczce, ja nie będę spał na wycieraczce. Nie chciałby mi pani zadbać? Nie. Ja mówię, dlaczego? Bo mam tego, takiego, tego smoka jak ty. Ja mówię, jak, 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 ty, no ty, a co z tym ty? Przecinek może być, no. Nie! Mam zbója takiego na chacie, że on, on pije notorycznie. On wstaje pijany i się budzi pijany. Ja mówię, to co, moja wina? Huśtawka jasna. No nie, no i Gucio, no i dobra. I mówi, chcesz spać, tylko nie na klatce. A wychodzi sąsiadka, obok, nie?
Mhm.
Na golęcinie, no. I puka do koleżanki naprzeciwko i mówi, daj mi telefon, bo mi się bateria już załadowała, a ja tak sobie w duchu myślę, a co ty nie masz, kurwa, ładowarki w domu? No, do, bez, tą, bez tej kurwy. No bo nie masz ładowarki w domu, kobieto. Ona mówi, na chuj co tam powiedziała. No i tak się gapię na nią, się gapię, no nie? I, i wychodzi na golęcinie, klatka obok, sąsiadka, a ja spałem na półpiętrze, bo ja lubię półpiętra, bo tam nikt nie robi schody. A najbardziej lubię wieżowce, bo jak szóste piętro, szóste, piąte, tam już nikt po schodach nie schodzi, tylko windą jeżdżą. A ja tam kilam sobie, no. Ja lubię tak żyć, bo, bo jestem Kajman.
Przez dwa tygodnie, to jest czternaście dni. O, przepraszam. Byłem na izbie tylko jedenaście razy, ładnie. No, oni już mówią na izbie do mnie, Kajman, słucham. Ty, ty nie możesz tutaj spać. Ja nie przychodzę tu spać. Ja przychodzę odpocząć. Nóżki mnie bolą. No, doktor przyszedł i mówi tak, pokaż siwe nogi. No dobra. Podwijam jedną nogawkę, drugą nogawkę i ja mówię, patrz, tyle się dzieje z moją nogą nogową. Co potrzebujesz? I ja mówię, mążna, do zdroju. No nie, Kajmanik, tak daleko, ja mówię, wieź mnie. No nie ma na Mariole, wieź mnie do zdroi zdrojowych. No, zawiezie mnie do zdroi, a jeszcze zbakany tutaj, niedaleko, no, krzywego ryja. Mam kumpla kumplowego. No, zbakałem się jak koń szmaciarza i tak się patrzę przed siebie, za siebie, za siebie to już nie, bo nie mam z tyłu oczu, ale tak się filuję w jedną mańkę, w drugą mówię, o, przecież kurczę, będzie, będzie zabawa, będzie się działo. <laughs> Usiadłem sobie na krzywego ryju na przystanku, na Piastów, no, z izby jakby tam, usiadłem sobie, ja patrzę, no nie, Kajman, to ty, czy, czy mam déjà vu? A Kajman mówi, tak, to ja. A co mamy tam? No mówię, śpioszki mamy. Pójdziemy na Zawadzkiego, napijemy się jak siusiaki, no i będziemy leżeć. I chodzi gość do bankomatu, bez kitu, żeby mi umarło co najbardziej koło mnie, jak teraz kłamie. Normalnie wchodzi, bo ja śpię w bankomacie, wchodzi gościu do bankomatu, hej, żyjesz? Nie, daj mi spać, nie przeszkadzaj mi. Mordo, napiłbyś się? Ja mówię, no pewnie, żebym coś bym chlapnął, no ja mam jeszcze. Ale mówi, ty już masz na parę przecież pół nalewki. I nie mówi, to nie jest nalewka, to jest amarena. Aha, nie wiedziałeś o tym. No, ciekawostka drobca. No i typ się na mnie patrzy i mówi, słuchaj, ja tu mieszkam na drugim piętrze. No, no i co z tego? Ja nie będę spał po klatkę, bo zaraz ktoś mnie wygoni. Ja nie dość, że śpię, ja śpię mordeczką do ściany, żeby mnie ktoś nie, jak mnie kopnie, to mnie nie kopie w ryj, tylko niech mnie w plecy kopie. No. No i chuj, trzeba suszarkę załatwić. <laughs> Dobra, ten chuj wykasuj.